Dziecko ma prawo się złościć, ale nie ma prawa bić, wyzywać, niszczyć. Ale jeżeli powiemy dziecku nie bij, nie rzucaj, nie wyzywaj, to zabieramy z rąk dziecka narzędzia, bo to są jego narzędzia na wyrażanie złości i radzenie sobie z nią. I w chwili kolejnego ataku złości znowu sięga po te narzędzia. Albo kiedy mocno obrywa od dorosłego za tę złość, to zaczyna ją tłumić, obgryzać paznokcie, zamyka się w sobie, zaczyna częściej chorować. Co jest tu kluczowe? Żeby dać dziecku jakieś narzędzia w zamian. Jeżeli ja nie chcę, żeby ono biło, to co ono może zrobić z tą swoją złością i napięciem, żeby ją przeżyć w odpowiedni sposób. Ale bardzo często jest tak, że my dorośli sami nie potrafimy dobrze przeżyć złości, a co więcej pokazać dziecku, jak to robić, bo nikt nas tego nie nauczył. I trochę mamy taką podwójną pracę do odrobienia, nauczyć tego siebie i swoje dziecko. A pomysły, jak dobrze przeżywać złość, masz w opisie tego filmu albo w komentarzu. I pamiętaj, że twoje dziecko będzie korzystać z konstruktywnych sposobów wyrażania złości, jeśli będzie je znało, czyli potrzebuje je z tobą trenować, wtedy, kiedy jest mniej wzburzone, wtedy, kiedy jest między wami dobra atmosfera. Poćwiczcie, potrenujcie, czasami w śmiechu, w zabawie, a czasami w takich lekkich sytuacjach, kiedy twoje dziecko jest lekko zdenerwowane, zirytowane. I potrzebuje ono przypominania i podsuwania mu tych sposobów.